Krzysztof Sarna, Sporty Walki.org, ze mną Tańcula, siemanko.
Siemanko, Arkadiusz.
Arkadiusz, powiedz mi tak, przed chwilą na holu byłeś bohaterem, uczestnikiem bardzo dużych wydarzeń. Co tu się działo w twojej perspektywie i jak ty na to wszystko reagujesz?
Kurczę, no to już troszeczkę wymyka się wszystko spod kontroli. O ile Mateusz to siedzi cicho tak naprawdę i nic nie robi, to jego ojciec po prostu, no to przechodzi w ogóle ludzkie pojęcie. Chłop 52 lata i zaczepia nas, kopie nas tam gdzieś, wiesz, w buta wjechał. Na początku w ogóle 14 godzina, my tu przyjechaliśmy wcześniej, bo mieliśmy parę rzeczy do dogrania. Wjeżdża w buta, człowieku we mnie. <laughs> Wszystko mamy nagrane, wszystko będzie na naszym vlogu.
Ja chciałbym też zapytać o genezę tego konfliktu. Pewnie to jest dla ciebie monotonne, ale czy to chodzi o ten filmik z tym, powiedzmy, występkiem Mateusza, czy jednak chodzi o coś innego?
Tak, słuchaj, jest nagrany, nagrałem w ogóle kawałek, który się nazywa Geneza Konfliktu i tam to wszystko tłumaczę ładnie. Co więcej, teraz doszliśmy do ochroniarza, który w tej sytuacji w klubie w ogóle on go wyrzucił. Zagazował go, jebnął mu bombę i on tam pływał wtedy. I to była ta cała sytuacja, nikt mu nic nie dosypywał, po prostu, no, dostał gonga i pływał.
No i po tej sytuacji to on podejrzewał, że to ty podałeś jakieś środki?
Nie, stary, przecież on doskonale wiedział, jak było. On normalnie doskonale wiedział, jak było. My to wszystko wyjaśniliśmy, pogadaliśmy, nie było problemu. Problem pojawił się wtedy, kiedy zawalczyłem na Fame MMA 6 z Alanem, wygrałem tą walkę i nagle jego ojciec mnie wyzywa do walki, człowieku. Z dupy. Ja myślę, kurwa, o co chodzi, nie? A to potem się właśnie okazało, że wiesz, że sobie wymyślili historię, żeby mieć zaczepkę jakąś ze mną, nie? Ale ja to zlałem z pyty, bo nie byli w ogóle, wiesz, medialni ani zresztą co by mi taka walka dała? No ale już Mateusz jest medialny, już mieliśmy spór w serialu, więc była zaczepka, dlatego doprowadzili do walki Mateusza ze mną. A tak naprawdę według mnie to ojciec próbuje cały czas tą walkę ze mną dostać. Wiedział, że nie dostanie, no to teraz syna w to ubrał, ale tutaj cały czas próbuje przełożyć na siebie tą szarę goryczy. No i tak jest, no on cały czas zaczepia. Mateusz siedzi cicho, nawet się nie odzywa, a jego ojciec cały czas napierdala, cały czas łazi tu gdzieś, nagrywa nas przyczajki, słuchaj. Szkoda gadać. Dantejskie sceny, naprawdę. Ja szczerze jestem mega spokojnym gościem, nie sądziłem w życiu, że coś takiego mnie spotka kiedyś.
No właśnie, ja chciałbym zapytać, dlaczego tak jest, że to właśnie, że to jakby on jest głównym, powiedzmy, poszkodowanym, czy jakby jednym z głównych uczestników tej sytuacji, a jakby najwięcej udziela się jego tata.
No właśnie dlatego, że to jego tata na tej całej sytuacji wymyślonej chce się wybić. Wiesz, na jego plecach chce się wybić, ale nie zauważa, że tego biednego Mateusza, skacząc po tych plecach, wbija w błoto, w bagno i już potracili wszystkich sponsorów, już nie gra w serialu i wszystko ma dzięki zawzięcia tacie, stary, no. To nie jest normalne.
A powiedz mi, jak reagujesz na komentarze na przykład, komentarze w stylu, że kiedy Mateusz odetnie pępowinę, albo coś tego typu?
Wiesz co, słuchaj, no ja doskonale, doskonale wiem i tak samo mu radziłem już nieraz, od wielu lat, żeby zostawił tego ojca. On mega, strasznie zafascynowany swoim tatą, opowiadał o nim ciągle, jaki to jego tata nie jest przechuj, jaki to, wiesz, to jest chora relacja według mnie. Tu jest psycholog potrzebny, jak już nawet nie psychiatra, żeby ten chłopak się odciął i normalnie zaczął żyć, bo on chyba to już jest za późno, już nie zacznie normalnie żyć.
No właśnie, w internecie widziałem też dużo głosów, że ludzie, znaczy inaczej, pan Jacek chyba tutaj sobie tą walkę gdzieś tak naprawdę szuka, bo jeżeli nie puka do ciebie, to puka do Szeligi, do Piotra Szeligi, bo dużo ludzi w internecie pisze, że chętnie zobaczyłoby właśnie walkę Piotrka z panem Jackiem.
No to pewnie będą mogli zobaczyć ją dzisiaj, ale w skrótach tylko, bo taka walka się odbędzie pewnie zaraz tutaj, bo to, co się dzisiaj dzieje, to już jest przegięcie, serio. Jak dzisiaj się tutaj wydarzy coś więcej, bo to mnie już obie głowa boli od tego, a to jeszcze nie zaczęła się konferencja w ogóle.
Okej, zakończmy już ten temat, bo pewnie też troszkę już cię męczy.
No tak, to ciągle to samo.
Chciałbym przejść teraz na sekundkę dosłownie wrócić się do twojej poprzedniej walki. Czy trudno było ci się pozbierać po porażce z Tyburskim, czy nie?
Wiesz co, ja 2 tygodnie zamknąłem się w domu i nie wychodziłem z niego. Serio, tak, ten kurczę, bolało mnie to dlatego, że ja go zlekceważyłem po prostu. Nie przygotowałem się rzetelnie do tej walki i kurwa, jeszcze miałem tam różne tam problemy, miałem zdrowotne, delikatne i stwierdziłem, że i tak wyjdę, bo i tak dam radę, bo to przecież jakaś pizdeczka, Kenik w ogóle, wiesz, Barbie. Za co oczywiście przepraszam i dostałem nauczkę kubeł zimnej wody, ale myślę, że było mi to potrzebne i teraz już wiem, że żadnego przeciwnika nie zlekceważę. Teraz Mateusza, pomimo tego, że jest kurs jaki jest, nie zlekceważyłem. Mam najlepszą formę w życiu, jaką miałem. 3 razy lepszą niż do walki z Alanem, 2 razy lepszą niż do walki z Alanem, a 4 razy lepszą niż do walki z Pawłem, bo do Pawła się średnio przygotowałem. Naprawdę, teraz mam kocur formę, więc to będzie raczej czysta formalność z mojej strony.
No właśnie, czy pozycja underdoga nie byłaby tak bardziej komfortowa dla ciebie? Może powiedzmy dla twojej głowy?
Znaczy pewnie, że tak, jak jesteś underdogiem, to zawsze masz większą motywację do treningu. Tak jak miałem z Alanem, stary, ja byłem, wiesz, ta, chłopie, no to była masa, mega motywacja. Tutaj potem z Pawłem byłem niby, że ten, już wiesz, trochę mi odjebało, no wygrałem z zawodowcem z Alanem, to wiesz, trochę przyświrowałem, że mówię, kurwa, mogę z każdym, już o numer pytałem do Kawula, żeby do KSW iść. Szkoda gadać, ale na szczęście dostałem kubeł zimnej wody i wróciłem do swojego miejsca w szeregu.
Okej, poruszyłeś właśnie ten temat Macieja Kawulskiego. Miałem już nie poruszać tematu Mateusza Murańskiego, ale on mówił, że ty miałeś te aspiracje na KSW. Czy to prawda, czy jednak on sobie coś tak powiedział?
Oczywiście, że tak, to jest jedno z moich marzeń na mojej matrycy marzeń i to się wcześniej czy później wydarzy. Ja mam, w ogóle, znaczy ja nawet wiem kiedy, bo mam na to dokładnie określony czas. Słuchaj, ja wszystkie rzeczy, o których sobie marzę, zapisuję sobie na tablicy, która się nazywa Matryca Marzeń i tam mam dokładnie data z wszystkiego kiedyś stanie, więc do 35 moich urodzin wystąpię w KSW, zrobię porządną sportową walkę i kończę przygodę ze sportami walki. Taki mam plan. Mam teraz 31,5, więc mam jeszcze 3,5 roku na to, żeby to osiągnąć.
Okej, jeszcze tutaj jedno pytanie mi się nasunęło, mianowicie łokcie. Zgodziłeś się, nie zgodziłeś się, jeśli nie, to dlaczego?
Będę prosić teraz o te łokcie, bo obawiam się, że może być tak, że Mateusz wyleci z jakimś łokciem i sędzia przerwie walkę i będzie dyskwalifikacja. Nie chciałbym tego, chciałbym tego uniknąć, bo widziałem na tych tarczach, że on cały czas te łokcie bije, więc będę prosić teraz federację w moim imieniu, żeby te łokcie były.
Okej, przejdźmy teraz do twojego cage'a.
Przepraszam, przejdźmy teraz do tematu na sekundkę już na koniec Alana Kwiecińskiego. W ostatnim czasie wasze relacje chyba troszkę się poprawiły, z czego to wynika?
Po pierwsze to ogólnie zostałem zmuszony do tego, żeby się z nim pogodzić przez jego dziewczynę byłą, która była moją dobrą koleżanką. No i tam razem byliśmy na wspólnej imprezie, przegadaliśmy z 3 godziny, okej. Dominik Zadora, który jest naszym wspólnym kolegą, jego trenerem, też mnie do tego zmusił, a teraz już powoli jakoś tam, wiesz, nigdy przyjaciółmi raczej nie będziemy, bo pewien niesmak pozostał, bo tam różne były rzeczy, ale kolegami chyba powoli się stajemy nawet, no.
O ile się nie mylę, to ostatnio byłeś chyba na obozie w Zakopanem z Szulim, prawda?
Tak, byłem, ale ja tam byłem tylko 2 dni porobić jakieś tam zadaniówki, bo już trener zabronił mi sparować z obcymi ludźmi, żeby nic się nie wydarzyło przed walką. Ale był tam właśnie, Alan też był, był właśnie Tomek Gromadzki. Fajnych ludzi poznałem ogólnie, no.
Okej, jeszcze chciałbym zapytać o nadchodzący tydzień. Jeszcze coś tam będziesz coś działał, czy już raczej włączasz na luzik?
Nie, już jest luzik, teraz są tylko szybkościówki, tlenówki, krótkie treningi 30-40 minut, jeden dziennie. Większość to jest fizjoterapia, komora hiperbaryczna i odpoczynek.
Okej, życzymy ci zwycięstwa. Dzięki wielkie.
Dzięki śliczne, dobra.